Cześć, nazywam się Maciej Aniserowicz i mam dla Ciebie ważny komunikat. Jeszcze z 10 lat temu moim największym marzeniem było siedzenie w naszej przysłowiowej programistycznej piwnicy i klepanie w klawiaturę aż do śmierci. Byle nikt mi nie przeszkadzał. To się nagle zmieniło. Jak zacząłem eksplorować możliwości, które daje nam nasza branża, to moje życie zmieniło się na lepsze. Od tamtej pory staram się inspirować innych do wychodzenia ze swojej strefy komfortu i również wprowadzania zmian w swoim programistycznym życiu. Tak narodził się konkurs o wdzięcznej nazwie Daj się poznać. Czy wiesz, ilu programistów kwestionuje status quo? Czy wiesz, ilu programistów na co dzień rozwija się i ulepsza? Może z 1%? Dołącz do tego procenta. Mówi się, że programista to zawód przyszłości, że to wymarzona profesja. Ale czy my wiemy tak naprawdę, jak ta przyszłość będzie wyglądała? Mój dobry znajomy, Andrzej, miał ostatnio ciekawą refleksję. Jako programista i szachista w jednym spostrzegł, że jakiś czas temu szachiści byli bardzo sceptycznie nastawieni do pomysłu, że komputer pokona człowieka w szachy. A tymczasem stało się to już 20 lat temu, kiedy to Deep Blue wygrał z Garym Kasparowem. My, programiści, powinniśmy wiedzieć lepiej niż szachiści, a tymczasem jesteśmy chyba jeszcze bardziej sceptycznie nastawieni. Nie jesteśmy niezastąpieni. Pogódź się z tym. Wzięcie udziału w konkursie Daj się Poznać to idealny ruch dla Twojej kariery i dla Twojego programistycznego ja. To konkurs dla każdego. W ubiegłym roku najmłodszy uczestnik miał lat 15, a najstarszy ponad 40. Nie trzeba być wielkim specjalistą, wystarczy chęć i motywacja. Dołącz do nas, a zadziwisz i siebie, i innych. W doborowym towarzystwie zadbasz o własną markę, rozwiniesz się, a przy okazji pomożesz setkom innych osób. Dokonasz rzeczy, o które sam siebie nie podejrzewasz. Wejdź na dajsiepoznac.pl i poczytaj więcej. Zapoznaj się z historiami uczestników ubiegłych edycji. Programuj i dziel się wiedzą. Inspiruj, przełamując własne bariery. Świat na Ciebie czeka. Wyjdź z cienia i daj się poznać.